No, I'm joking. No. Yeah, it's enough. I talk. You is important. Yes. Thank you. So, why water is important in your life?
Więc Nuno zdecydował, że będzie mówił bez mikrofonu. Mam nadzieję, że będę go dobrze słyszała. A więc temat prezentacji, dlaczego woda jest ważna w życiu.
Okay, so now let's take a look about some. Everybody knows about water, so I will do very fast about that. What is important for us? This is one function of the water.
Także wszyscy mają jakieś informacje na temat wody, więc tutaj w takim telegraficznym skrócie przedstawię kilka faktów.